Zanim przejdziemy do Odiozu, ale jak już jesteśmy przy tematach zwierząt, to obejrzymy sobie odcinek Chaosi. Jest nowy, nie lada gratka. Wojtek testuje, jak nisko może spaść z wyświetleniami. Jest tutaj równia pochyła. Mamy tak, sto czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, jedenaście.
W dzisiejszym
Nic nie oglądałem tego odcinka. Kurwa, jestem ciekawy, czy jakieś wnioski zostały yy, wyciągnięte. Nie lada gratka, nie lada gratka. Może zbudujmy jakąś atmosferę. Yy, werble. No grajcie. Chaosi! Oglądamy!
W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z prawdziwym strachem. Odwiedziliśmy Escape Room Black Cat, wybierając najtrudniejszy możliwy scenariusz gry. Koniecznie sprawdźcie, jak nam poszło.
A serio ktoś to umarł kiedyś?
Tak, straszne. Nie, no nikt nie umarł, ale zobaczymy.
Wojtek, widzisz, robię co mogę. Robię co mogę, by wesprzeć.
Będziecie pierwsi. Mieliśmy parę osób, które straciło na przykład paznokcie, zęba jedna osoba straciła.
Jezu!
Zgaduję, że macie tą wersję brutal, prawda?
Tak.
No. No to słuchajcie.
To jest najgorsza, tak?
No Wojtek!
Tak.
Ja pier...
Jeżeli ja przez przypadek kogoś
Z dziewczynami
Po prostu nie?
I jeśli gdzieś nam utkniecie, to w razie czego też wskazówki będą przy...
Ja mogę utknąć. A czy pan będzie mnie ratował osobiście?
No, mogę.
No, to ja chyba już utknęłam.
O fuj.
O nie.
Jakiś psychol wygląda.
Trochę jak Wojtek, nie?
Oni są tacy, puszczą jakiś żart i sprawdzają. Ona, nie, ona się powie, o, wygląda jak Wojtek i patrzy na jego reakcję. Nie? Czy się nie obraził, czy mu puls nie skoczył, czy wszystko w porządku. <laughs> On siedzi z poważną miną, więc już mu się to nie podoba, nie? Ale ej, zobaczcie, Sophie wzięła sobie do serca te komentarze, że jest N P C-kiem, bo dużo w internecie pisali, że jest N P C-kiem i nagle dziewczyna wywija, robi różne gagi, pocałowała w ucho Jellyfrucika. <laughs> Ja pierdolę, zawstydziła się, wyszła ze strefy komfortu. To już prawie jest poziom Wersow, która wyszła ze strefy komfortu, bo pomalowała paznokcie na inny kolor. O.
Fajnie, super. Przestraszyłaś się mocno?
Już mi odcisnąłeś rękę.
O, znowu go dotknęła. A tutaj uwaga, potwór.
Tak się trzymałeś?
No ja właśnie.
O Boże święty!
Ja nie, ja, ja rezygnuję, przepraszam.
Ale to Wojtek z takim chorym sercem do, do, w takie miejsce poszedł?
O Jezu, to już się zaczęło? O co chodzi?
Mamy iść, chodźcie za mną.
Tak? On jest taki ważny. O Boże!
Trzeba iść.
Proszę, ja się go boję serio teraz.
Ale wiecie, jeżeli tam... Powiem wam, jaki jest problem. Ym, bo okej, może to jest fajne miejsce, ale obok tego gościa stoi operator wasz ze światłem. Więc wszystko rozświetla, żeby widz widział. Więc wy nie macie tego klimatu. Więc to automatycznie psuje klimat i, i gówno wtedy wychodzi, nie? Więc jeżeli Wojtek chciał nagrać materiał w takim miejscu, to bierzesz na przykład te, tak, ta, ta, to się night shot nazywa, coś takiego, że masz takie zielone, że nie, nie potrzebujesz światła. To jest w takich kamerkach, na przykład Sony. Ja takie coś miałem. Nagrywałem. I wtedy ten klimat by był i prawdziwe reakcje. A tak, jeżeli wchodzicie do ciemnego pomieszczenia, no ale wchodzicie ze światłem, bo operator nagrywa, no to tak już lipa, nie?
O Jezus! Jezus!
Ty to wymyśliłeś, wchodzisz pierwszy.
Proszę!
Chodźcie, tu jesteście bezpieczni. To nie jest dla dzieci content.
Ej, ułożyłam już, czekaj.
To nie dla dzieci.
Dobra.
O ja!
Tu się coś podniosło, patrz.
O kurde.
Ej, ale to jest dobrze?
To jest kaseta chyba, czy co to jest?
Jak jest nóż, jest nóż.
Kaseta?
Nóż, połóż go tutaj.
A to jest prawdziwe, no.
Lepiej nie trzymaj go.
O, dobra.
Nie, nie, mi chodzi o wersję po prostu Night Shot. Już wam pokazuję. Night Shot Vision. To jest taka na zielono wam wtedy nagrywa. No takie ten. No a wtedy są fajne klimatyczne rzeczy. Hmm, gdzie to było tu?
Dalej. Nie, nie ruszaj mnie, bo ci oczy wytrzepie.
A! Boże! Sorry, ja się panikuję już! Ja się boję takich rzeczy.
Daj. No dawaj.
To świetnie, co to jest?
To jest jakaś kartka.
To daj kartkę
Dawaj.
Co, co?
Sofii.
Co to za zagadka? Dwie kule i armatka.
I mi już przyszło
No myślę, że tutaj jest u nich problem, że nikt też nie prowadzi fabuły, nie? Czyli nikt nie stanie i powie, dobra widzowie, mamy tutaj do rozwiązania zagadkę, trzeba odnaleźć coś tam, nie wiem, czy wy, klucz, czy wejście. Tu jest po prostu tak puszczone i, i chuj tam, i oglądajcie.
coś do głowy, ale nie powiem na głos.
Ej, na głos! Ej, ale mamy wykrzyczeć nożyczki.
Na głos musimy.
Nie no, dwie kule i armatka, no to co byś powiedziała?
Nie, no dwie kule i armatka.
Na nożyczki.
Dwie kule i armatka.
No
No,
No.
nożyczki!
trzy, cztery.
Cztery!
Nożyczki!
Nożyczki!
No, no dobra, nożyczki.
Może p***
Nożyczki, halo!
No, dawaj. Trzy, cztery.
Nożyczki!
O, widzisz?
Mówiłam wam, że nożyczki.
Ja mówiłem. Nożyczki. Na pewno nożyczki.
A tu w tym świetliku. O!
Ja...
Odbieraj.
Gdzie?
Gdzie? Ale gdzie?
No, z tą Sofią się coś dzieje niepokojącego. Bo to też wiecie, przychodzi młoda dziewczyna do, yy, do świata influencerskiego. Świat, jak jest młoda osoba, to też świat influencerski odciska piętno, że wydaje ci się, że musisz być idealna, bo ona lepiej znacznie wyglądała, jak właśnie nie robiła sobie żadnych tam makijaży mocnych, tylko jakieś takie delikatne, bo tam są jakieś jej zdjęcia. No a przez to, że się wiesz, otacza takimi ludźmi, tymi wymalowanymi lafiryndami i tak dalej, no to tu sobie coś wstrzyknie w usta, tu to, tu to i to później lipa, nie?
Gdzie? Ale gdzie?
On pokazuje...
Może palec trzeba przyłożyć.
No tak.
Bo zobacz, no ale...
On pokazuje rękę i tu
No jeżeli ktoś nie ma mocnej psychiki, wchodzi do świata influ, to to, to jest złe bardzo.
nie ma palców dwóch.
Ej, co to jest?
Jeszcze raz, możemy powtórzyć? Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Tak, już wiem, gdzie jest nóż!
Kuzynie, p***ło cię.
Mamy kasetę, tak?
O.
Jest okej.
Też dobrym przykładem jest w chuj Fagata, nie? Jeśli chodzi o odciśnięcie piętna świata influencerskiego, bo Fagata była znacznie ładniejsza przed wszystkimi jakimiś tam yy, zmianami, nie?
Już coś
Dobry wieczór, słoneczko.
Poczekaj to!
Zaraz będziesz inaczej śpiewać.
Zostaw mnie!
Ja się boję, że coś biegnie.
Proszę, nie wchodź tu.
Dawaj to ucho, szmato!
Może niech ona tu nie wchodzi, bo ja ci lecę.
Ciaśniejsze kajdanki powinny pozytywnie wpłynąć na twoją kulturę.
Przepraszam, przepraszam!
Błagaj!
Błagam!
Chujowe dialogi, czuć aktorstwo w tych dialogach. Fajny był taki, no kurwa, ciaśniejsze kajdanki pozytywnie wpłyną na twoją kulturę. <laughs> Ta dziewczyna jeszcze dobrze tam te krzyki robi, nie? Z tego, bo to są jakieś nagrania z tego chyba Escape Roomu. Ale ten typ to do wymiany, nie?
Błagam litości!
Powtórzmy tę zabawę swoimi przyjaciółmi. Niech poczują to samo, co ty.
Ja rozumiem, że on gra psychola, ale można grać lepiej psychola.
Będą bardziej empatyczni.
O ja pierdolę.
O, to dla mnie. Ja chcę. Dobra.
I do tyłu kajdanki.
Kajdanki.
To będziemy się drzeć. Litość! Litość!
Przypomina mi się piątek wieczór.
Madzin.
No Wojtek tutaj choć raz był niczym z Gołców. Trochę się wyluzował, a tu już panika, że Wojtek, Wojtek, nie mów tak, Wojtek.
Ja!
Chcesz?
Nie.
Dobra. Zamknij ryj, głupie!
Litości! Litości! O!
Ej, zdejmij to, zdejmij!
Od, a, otworzyło się, te szafki się otworzyły. A.
Tam karteczka, karteczka, tam! Hasło.
Hej Georgie, przy, przywaliłem za dużo hajsu na jakiś barter z Escape Roomem. A zaraz kończy się promocja z Drwalem Maczkiem. Prześlij mi proszę pięćdziesiąt
Ten ope- dwóch operatorów w ogóle chodzi. Jeden, a jeden w ogóle ze światłem, drugi... No to widzicie, to psuje klimat wtedy też, nie?
złotych blikiem.
Ała!
Czekaj.
To ci zrobię takiego lo...
Jezu, to ona ma kajdanki, ała, ała. Myślałem jednak, że Sofie jest bardziej taka rozrywkowa dziewczyna. A ona ała, ała. Ała, o. To Wojtek gratuluję.
loda, że dupę <laughs> wciągniesz prześcieradło. Twój Wojtuś! Wojtek to kurde ukartował!
Nie.
Ej, raz
No. Dawaj, dawaj, dawaj. Co macie?
to ja się czepiła! Pomóż mi! Proszę, jak to ci się odczepia? Ej.
No kluczyk trzeba mieć. Poczekaj, znajdziemy kluczyk, to cię odczepimy.
Ja pierdolę, teraz cztery przez pięć godzin! O!
Nie sądziłem, że taka osoba jak ty może mieć takie odważne zdjęcia i filmy.
A Manuela, wiesz co?
Pojrzymy sobie jeszcze trochę.
O Jezus!
No to chodź.
Już? Co tam jest? Co tam jest?
Jo.
Pokaż! O Boże! Żygam, co to jest? O Jezu, chodź! On bo tu zaraz coś wyleci! Ja się boję tej osoby!
Patrz, Jezus tu jest.
Ojoj.
O kurde!
Zrób najpierw w tą stronę, później w tą. Tak, i później w inną.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Dzięki Zipzupa.
I drugą.
I jeszcze raz. No nie.
Tutaj jest, zobacz, jakieś wejście do czegoś.
Idźcie.
Tak.
O ja pier...
Włóż tam rękę. Tak.
Takie gówno
Normalny sracz wiejski, no.
tu jest. Ale nie, bo to jest zatwardzałe. O Jezu, ktoś tu pukał.
Ej, patrzcie, tu się ciągnie.
Co? O!
Patrzcie, karteczka wypadła.
Co się teraz dzieje?
Pociągnąłem się tak, żeby się Ja pociągnąłem, bo chciałem się odpocząć tak sobie.
Ja też nie, to trzeba było naraz.
Ja...
To mieliście gratis ode mnie.
No, montażowy jest chaos, że nie wiadomo co się dzieje, widz nie jest prowadzony, tylko to jest takie... Fabularnie to też tak.
Jezus, ja myślałem, że to ta dziewczyna jakaś psychiczna. O
No.
Otworzyło się.
Jezus. Słówka?
Od czego?
A tutaj jest ogólnie do...
No tą wsówką musicie otworzyć tam.
Ta się krzywi, no okej, coś spadło. Ani to nie jest gówno, jest to jakiś bryloczek. Ta się krzywi, jakby to kurwa dotykała najobrzydliwszej rzeczy na świecie, nie?
Dawaj, Jerry.
Jelly na...
Dziewczyna jakaś psychiczna.
A, no.
O Jezus.
Otworzyło się.
Stówka?
Od czego?
Eee, bryloczek, eee.
Tutaj jest ogólnie do...
No tą wsuwką musicie otworzyć tam.
Dawaj, Jerry.
Jelly, nasza odważna niunia.
O Jezu. O Jezu, proszę.
Otworzyłeś?
No. Coś tu jest, bo widzę.
A, to chodźcie.
O! Czekajcie, coś jest tutaj.
Ej, dobrze robisz, dobrze robisz.
No, coś takiego jest.
Ciągnij.
Jest trutka. Tą trutkę trzeba...
Zjeść.
Rzuciła trutkę do tego zwierzaka. Tak. To był piesek.
A teraz jego krew jest na waszych rękach. Wczujcie się w rolę
Zabiłem.
Widzi? Co to jest?
istoty, którą zamordowaliście. Na czworaka. Szczekać i wyć.
No to na czworaka. Wszyscy, dawajcie wszyscy.
A teraz wyjecie!
Boże.
Puk, puk.
O, widzicie?
Tak.
O fuj.
Zaraz włosy wyciągnie.
Za tobą.
Ej, otwórz pies! Siłą! Siłą!
O, żeby nie spoilerować wam całej historii, część zagadek i przejść jest ocenzurowana. Aha, i to już koniec odcinka.
Manuela
Manuela!
Dobra, gdzie jest kurwa he Happy Horsing?
Nie, nie otwieraj!
Moje gratulacje!
A ja za drzwiami.
Uda się rozwiązać zadania wszystkie.
Ej, mega straszne!
Mega straszne, no.
To co, jak się podobało?
No. Zarąbiście, proszę móżdżek, kable jakieś.
Naprawdę warto, warto było.
Kurwa, szalony Filip. <laughs> Szalony Filip. To nie, ja jeszcze mam dla nich piątą osobę yy, do teamu. Jest szalony Filip, jeszcze by się przydał zwariowany Marcin.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
<laughs> Tak, i kurwa, naprawdę, jeżeli Wojtek uda ci się zwerbować zwariowanego Marcina do ekipy, to będziemy oglądać i będziemy subskrybować. Jeżeli ktoś nie pamięta zwariowanego Marcina, zaspoileruję was, wam, zwariowany Marcin wcale nie był zwariowany. <laughs>
Bo najprawdopodobniej będzie to ostatni live Tele... go live'a. I byłem wściekły i to powiedziałem przy
No, zwariowany Marcin tam pasował. Wariat Radek nie, wariat Radek za wysokie progi dla Wojtka. Ale gdzie to było?
Idę na pewno na randkę.
No, o!
Szalony Filip, szalony reporter, zwariowany Marcin, no i Wojtek, Manuela i Sofii. I można wynajmować willę i kręcić content.
Na pewno się zbliżycie z drugą połówką, tak, to jest sto procent, naprawdę.
Jak wam się podobało, to zostawcie suba, łapę w górę, napiszcie.
Dobra, to ja powiem tak. Manuela, no to tam nie było oczekiwań, ona chyba się stara i coś tam robi. Wojtek, yy, no to no wy zostaliście obdarci ze złudzeń, ja wiedziałem, jaki on jest. Natomiast najbardziej na projekcie traci Sofii i traci yy, Jellyfrucik. Bo Jellyfrucik wychodzi, że jest bezbekiem, a Sofii, że się robi N P C-kiem. I to... Tak to... No ale to być może od Wojtka, nie? Ciekawe, czy to tak jest, że kobieta przejmuje. Znaczy to tak chyba w parach jest, że trochę facet przejmuje od kobiety i kobieta od, wo- i od faceta, nie? Eee, może jakby na przykład Sofii była... Eee, z kim na przykład? Kto jest taki turbo? Ciekawe jakby ona w Bungie. Jakby była z kimś z Bungie, czy by była taka bardziej wyluzowana, nie? No ale chyba jednak najsłabszy to był odcinek Chaosów. W ogóle tylko jedna lokalizacja. Aj, ale to jest turbo, że oni kurwa trzymają poziom, nie? Nie wiem, czy był kanał, który miał cztery odcinki z... W sumie to żadnego odcinka.
Niech rozpocznie się
Tak, oni wszędzie mają przewagę łapek w dół nad łapkami w górę.
Cztery, trzy, trzy, cztery.
W historii tego kanału nie było odcinka, żeby miał przynajmniej pięćdziesiąt procent łapek na tak, nie? To jest kurwa... To nie wiem, czy to było na polskim YouTubie. Że cały kanał nigdy nie wyszedł powyżej pięćdziesięciu procent na tak. <laughs> Grube to jest osiągnięcie. I to wiecie właśnie, bo ja rozumiem, że coś idzie viral i ludziom się nie podoba, ale to ma łapki w dół przy jedenastu tysiącach, czyli to są tylko i wyłącznie te jedenaście tysięcy to są ludzie z ich Instagramów, yy, subskrybenci tego kanału i nawet ludzie z ich własnych kanałów, którzy oni proszą, żeby weszli na odcinek, nie podoba im się to, nie?